Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony BananowyJoe i mam ze sobą dwóch gości. Przedstawcie się, panowie.
Z tej strony Bio, siema ludzie.
Ja tu jestem Nameless. Witam.
<laughs>
Dobra, zagramy sobie dzisiaj w grę League Legend. Ja, ja gram Nasusem. No, no Name, Nameless gra Vayne, a Bio, nasz wspaniały towarzysz, gra latającym pają tym ptakiem, który powinien się nazywać Articuno, ale że prawa autorskie Pokemonów, więc nazywa się Anivia.
No name.
Okej. Spocznijmy z...
O, czekaj, to ja mam rozumieć, że my teraz zmieniamy temat rozmowy, tak?
Tak, zmieniamy temat rozmowy.
No, tak, Minecraft rządzi, rzeczywiście.
Gad gadajmy, o, gadajmy o grze.
<laughs>
Tak? No, nawet Magda by pograła w Minecrafta.
No widzisz...
Yeah.
Okej.
Marta, znaczy Magda by pograła
Magda.
To z...
Minecrafta, yeah.
zrobimy ten, zrobimy tak, że jak skończę, to możemy. Aha, to skończ, skończ.
Okej.
Okej.
O kurde, odsuń się, Zdzichu!
Ja, ja będę prowadził rozgrywkę Nasusem, którego będę robił w abiliti power.
No, no, sorry.
Jest to dość nietypowe, ale na Arama sprawdza się to bardzo świetnie. O, jakiś ścisk.
Witam. Przywitajcie ścianę.
Hm.
Kurczę, ja nie potrafię tym wymanewrować, tym jej strzałem śmiesznym. Poza tym oni mają jeszcze fidla, to już w ogóle.
Dupie z nim.
A my awka.
Oho.
Ej, dupa, patrzcie, jak was zrobiłem.
Ja pierdzielę.
Nie no. Wy... Szuję sobie, chociaż pewnie bym to przeżył, ale wolę żyć i trochę im przyspamić z tego E.
Co ty w ogóle wziąłeś za przedmiot ciekawy? Mana, regen?
Nie, jego, z niego się robi ten Necronomicon. Myślę, że będzie tutaj tak trochę boost do A P potrzebuję na start, to daje dużo A P.
Aha.
Bo zmienili teraz troszkę ten
No to nie wiem, ja, ja nie ogarniam jeszcze aż tak.
Lord Kowal.
O!
Boże, jakieś Polaczki w teamie. Ja tego nie lubię.
To standard jest. Przecież gramy na tym serwerze, to przecież sami Polacy chyba grają.
Szaram to już w ogóle, nie?
Czasami ruski się trafią.
No. Ale aramy są szybkie.
Zamiast tu...
Tyle dobrze, wiesz?
Zamiast tu łupać tą Ari na supporta, to ja tu się pierdzielę z tymi śmieciami. Ma...
No co za gówniany net!
<laughs> Master Simon kropka P L, nie? I Szalony trzynaście. To są nasi oponenci. Man City, Sharp, coś tam. Dobra, lecimy z nimi ostro.
Myślała, że ktoś w nią walnie?
Ten Blitz się tak czai.
Kurde, wypaliłem się...
No, strasznie. Ale do, dobrze gra właśnie, że się czai. O, szlak.
Wypaliłem się z many.
No stra straszne mają combo, bo Blitz...
Nie!
Spokojnie, bio, ochronię cię! Aha, Blitz się tam... No jaki...
O, zabiłem kogoś.
Kurde, Zdzichu.
Ale jazda.
Co to był za kill secure? <laughs> Ale H P. Co ja poro bym nakarmił. Ja proponuję tego. Poro łap to. Żryj to. Czy on chce mnie...
Kill secure, mówisz?
No straszny mają crowd control, nie wiem, czy to damy radę.
No pa. Napierdalać w niego, bo zginę zaraz. Ekstra. O. Zawsze, zawsze to tak się przyda.
Bierz sobie runę, masz runę.
O, no Lord Kowal mi go zabrał, bo nie ogarnia tej gry. Sorry. Dobra, slow, chodź tu.
Lord Kowal.
Jaki fist na pysk, power fist. Pięść mocy, ale dostałem.
To rozumiem.
O, i z rykoszeta dostałem do czterdzieści jeden.
Więc wiesz, Zdzichu, wracając do osobnika, niku nie będę wymieniał, to, to angażuję się tylko w kwadratowe rzeczy, więc jak tam chcesz, no nie? Ale jak ci to zdenerwowało ostatnio, no to tam, to ciebie...
No.
Ja czekam na ultę, nie? Będę miał ultę, micro freeze i E na target, to jest po prostu jazda.
Jaką ultę? Super umiejętność!
Słuchaj, zdenerwowało mnie, ale no po prostu on taki jest, no ja mu to wybaczam, nie?
To jest twoja
Tylko no kurczę, no...
Trzeba zrozumieć, nie, nie wszyscy są...
Koledzy, wiesz.
Nie wszyscy mają ten...
Trochę się źle zachował, ale... No wiesz, no troszkę jeszcze posiedzę się, podąsam, a później, wiesz, mi przejdzie.
Oni sobie mogą przeszka... Zdechnę. Nie.
Ja nie wiem, ale coś mnie tak pizga w ułamek sekundy, że ja tego damage nie ogarniam, co, co i jak, gdzie.
Eee, mi się zdaje, że tak Orianka pizgał z tego swojego śmierdzącego kół. No Ja- Jax. Przeżyjesz to.
<laughs> Ledwo.
Jak wyfleszował, nie?
Straszni, straszni są, naprawdę.
Spokojnie. Potrzebujemy late game'u. Mamy Kayla, która... Nie wiem, co robi. Okej.
O, brakowało.
Dwa.
Trochę za szybko.
Lecimy...
Cholerny ping.
Kurwa mać, za głośno mam tą grę, wkurwia mnie. Jeszcze ta myszka mnie wkurwia na ekranie. Zaraz ją wyjebie w pizdu.
Ech. Dlatego, że przegrywamy.
Nie, spoko.
Wszyscy obszarówki mają.
Kurde, jestem useless, nie? Rzucam jedno gówno i... O. <laughs> Nawet nie zdążę przyciągnąć.
O.
Już w locie zdechłeś.
<laughs> Zginąłem, zanim zdążył, no. Tak jest.
Zginąłeś, zanim pomyślałeś.
Wiesz co, oni mają chyba wszystkich H P. Ja bym się zrobił po prostu na resist.
Mają tylko Sivir.
No i...
Ty się zrób tam na damage, ja tam będę robił sobie.
Ale weź, wezmę Malmortiosa i wezmę tego, Mer Mercolius Scimitar.
Scimitar.
Będą mi trochę mniej robili, nie?
Ja pierdzielę.
O, żeż w dupę, ale wyrypane mają na wszystko.
Nie zdążyłem... Nie, nie zdążyłem się wychylać i ulti użyć. Jaki noob, nie? Jakbym był małym koreańskim dzieckiem, to bym to ogarnął.
Małym koreańskim dzieckiem.
sto dwadzieścia pingu, ja pierdzielę.
Ja pierdzielę, trzydzieści pingu, sześćdziesiąt F P S-ów, co to jest?
No i zajebiście.
Co to za gówno? Zedik. Zediko. Fiddle jeden, zero, jeden, dziesięć, dziewięć. Zaraz będzie miał pewnie dziesięć.
Ja bym żył, kurde, w Chinach, gdzie jest przeludnienie pięćdziesięciu ludzi, kurde, na metr kwadratowy, to miałbym tam stabilne dwadzieścia siedem pingu.
Dobra, ja...
Kurde, spieprzyła mi się otoczka na ulcie.
Kurde.
Kurczę mać, no.
A te sześćdziesiąt, te sześćdziesiąt kurde tysięcy kurde pingu za dużo. Co to potki kurde na piątej pozycji, co kurde je.
Właśnie, czemu nie mam butów na szóstej?
O. Jest, mam jakieś, nie mam palców kurde pianisty.
Roz, rozstaw na, na, na klawiaturze od kontrola pod backspace, nie?
No.
No, lipa.
Ale ona pizga ta Orianka. Kurwa, nie.
Mówię, wszyscy A P są. Tylko ta, Siwirka jest.
No, fajnie, że mają jednego A D K, bo rzucam W i, i ona nie ma tak speeda w tym momencie, ani movement speeda. Myślę, że to będzie fajne potem. Ja pierdzielę, jako na łupie, nie, ta Orianka. Ravage!
No nic nie zrobisz.
Atak! Ravage! Atak i tak w kółko. <laughs>
Ja pierdzielę.
W tym momencie by się taka smutna muzyczka przydała. <laughs>
Taki wiesz, takie, że leci, patrz, tu leci grab, zrób taki,
Ja, ja tak zasłaniam cię niby, a tu nagle je flash do przodu.
tu jak będziesz biegł, jak będziesz biegł, to zrób taki stop z tym grabem i nagle taki play, flash, czym mi nie ma.
<laughs>
<laughs> Zrobię, zrobię, zrobię.
Ja pierdzielę.
O, chuj.
O, zginąłem.
<laughs> Dobrze, pa. Ace. Nie, Bio zdążył się zrespić. Siary chociaż nie będzie. Ja pierdolę, nie.
<laughs> Masakrycznie wracają.
Jakieś trzynastoletnie dzieci nas łupią.
No.
Musimy coś z tym zrobić, chłopaki. Ravage.
Chciałem coś przedłużyć, kurde, przyciągnąć, ale nie udało się.
Ravage.
Nawet, nawet nie możemy tego przedłużyć i gry, nie? Bo mają takie dobre te... Weźcie, róbcie się na resist, no bo co innego.
Dobra, swoje chyba zrobiłem.
<laughs> Czyli nic.
No jak? Zabiłem prawie Alistara i patrz ile im H P.
O Boże.
Ej, Fidel ulti, weźcie go ściągnijcie szybko. Dziko weź go zabij. Jak flashnął ci pod mordę, ale...
Co jaki flash! O!
Ona cię, ona cię zabije na kół, uważaj.
To było bez sensu.
Znaczy kół, no i tam poprawi z tym swoim w... głupim. Dobra. Take this, co tu się dzieje? Jax. Oczywiście, nie, jak już nagrywam, to zawsze muszę coś spierdolić, nagrywam w Full H D, nie?
To dobrze.
No dobrze.
Dlatego masz takie F P S-y. Weź, wyłącz nagrywanie.
Nau- nauczysz się zakupywać dysk S S D do komputera.
Mam sześćdziesiąt F P S-ów. Kurwa, odsunąłem się, co jest?
Miałem, dostałem sto pięćdziesiąt siedem. Nie, ile dostałem od wieży? trzysta trzynaście, dobra. I tak bym zdechł. Miałem sto pięćdziesiąt siedem H P.
<clears throat> Boję się na bardziej Blitza, bo jestem papierowatym ścierwem.
Myślałem, że to przeżyję. Eee, bio, kup sezonie. I jak on będziesz wiedział, że będziesz pewny, że dostaniesz graba na pyst, to używaj zoni.
No, myślisz, że to tak łatwo.
No. <laughs>
Może mnie oszukać i będę się czuł wydymany.
No to trudno, wtedy będziesz wiedział, że jesteś słabszy od niego. Musisz spowodować tak, żeby cię chciał zgrabować. Tak mnie patrz. Zaraz będzie grab.
Co, to on ciebie nie przyciąga. Widać, że mądry ten.
No jak, jak? Cztery, patrz. <laughs>
Sorry, tu.
Dobra, dobra, ja zdążę tutaj się ewakuować.
Zaraz ten wyleci nam z krzaku.
Weźmy, zabijmy tą dziwkę, ona tak stoi, napierdala. O, jest tu skurwiel kurczasty. Chodź tu, szmato.
No.
Kurde, no jak ona mi go podpierdoli, jak to E bije za dwieście dziewięćdziesiąt. Nawet tyle H P nie miał. Kurde, nie zdążyłem ją tutaj zeslowować ją. Patrz, Alis, tam bije Alistara, nie? A tam właśnie. Ale mi zlagowało, nie? I po sekundzie, jak tylko przymrużyłem oko, Bio już tutaj zabija wszystkich. Bio, leć tam, dawaj.
Kurde. Ja nie rozumiem tego.
To ty chłopie chciałeś z osiemdziesiąt abiliti power Bio i tam zrobić.
Nie wiem.
To potrzebujesz damage'a, Bio.
Przymroziłem szmatę.
Aha, rzeczywiście nie, nie masz w ogóle ability.
No bo składa taki, no Anivia się trochę pod manę składa, więc taki trochę mid-late game build dopiero będziesz miał jakiś tam damage.
Co, Archangela?
No będzie, będzie, ale...
No myślę, że polecałbym ci Bio go pierwszego zrobić, bo w sumie i tak znerfiony jest ten kieliszek i to bardzo.
Ej, dupa. Tam.
A...
Kukuryk.
Kurwa, niech się to bardziej gówno odbija. Kurde, jakbym wiedział, że ona dostanie tym.
O, dobra, dzięki. Ktokolwiek. Ktokolwiek widział, ktokolwiek słyszał.
Aha, headbutt. Alistar zrobił relaya, nie?
Zajebiście, ja nawet nie zdążyłem strzelić, nie? Tak naprawdę.
Uważaj, on pizga jak cholera ten Alistar, robi się na A P.
O, zajebiście.
O. Jak się bawią nim, odbijają nim po mapie całej.
Tak.
Okej, dobra, nic się nie stało. Nic się nie stało!
Wszystko jest A P, A P, A P.
Hej Polska, nic się nie stało.
Cały damage A P, wszystko.
No wiem, łupią strasznie. I ten Blitz tym swoim śmierdzącym P R też się na A D robi. Blitz, bo wiedzą, że przejebią to. Jeśli tam trochę doczekamy late'a, to mają przesrane, bo ja mam cztery H P.
Dobra, dobra, kryj mnie.
Ja Sivirkę mogę wyłączyć, to nie jest problem.
Irytuje mnie te kurde trzydzieści pingu za dużo, no bo ścianę non stop za nimi kładę.
No! Jaki on ma zasięg tego graba, nie? Rakietowy, rakietowy chwyt.
No.
I chuj, tyle.
Nie podejdziesz, wszyscy mają takiego crowd controla, że...
O, czy Rambo mi pomoże? Nie. Dumbo stoi.
Ja pierdolę, nie?
No ale co miał ci pomóc? Tylu gości wskakiwać.
No ale w ogóle jaki on, co on za syf składa? Co to jest za build, nie?
No w sumie tak.
Mogłem się nie zamieniać z nim, mogłem grać tym Jaxem.
<laughs>
Kurwa, pokazał, jak się damage robi. Nawet nie byłem w stanie ulti włączyć, taki byłem C C, nie? Chory. Patrz na Jaxa. Nie?
Ja pierdzielę, zostałem sam. O, freeze, wszystko, stun, kurde. A, tu jest na razie, cześć.
Jednego dobrego przedmiotu nawet nie złożyłem. <clears throat>
Ja zrobię dwa. <laughs> Ale Jax fokus...
Ziombo, ziombo jeden dziesięć.
Jax... Miałem jeden dziesięć miałem?
<laughs> No.
No to byłem niesamowity. Okej. Mam nadzieję, że wam się podobało i zachęcam do komentowania i oceniania no- naszej gry.
Spoko.
Mam nadzieję, że było to dla was jakimś tam rodzaju poradnikiem i nauczyło was to, jak należy nie grać Nasusem na A P, na, map, na, na mapie Aram. Z tej strony komentował dla was i nawijał i nagrywał BananowyJoe.
Lepiej tego nawet nie wrzucić, bo to żal.
I niech się jeszcze tutaj proszę was o pożegnanie się właśnie Bio i
Tak. Bio.
<laughs> Zdzich.
Nameless. Dobra, Dzik Nameless, okej.
Nameless Zdzichu.
Dobra, to do tego czasu... Nie wiem, dobra, na razie, cześć.